Moim zdaniem są to bardzo istotne i bardzo ważne targi w całym harmonogramie targów szczecińskich, dlatego że one dotyczą tak naprawdę przestrzeni zielonej, która jest tym jednym z najbardziej rozpoznawalnych elementów dotyczących miasta Szczecina. I targi te pozwalają dotrzeć zarówno do prywatnych mieszkańców, przedsiębiorców, ale również, co jest ważne, to pokazują przestrzenie publiczne, na których my jako mieszkańcy miasta czasami świadomie, nieświadomie codziennie przechodzimy, nie przechodzimy albo jesteśmy na tych przestrzeniach.
Nie, na targach jesteśmy niemalże co roku. Staram się prezentować nowy towar, który wchodzi na rynek z nowym designem, z jakimś nowym stylem.
Przyjechaliśmy z dwoma rodzajami, że tak powiem, sprzętów ogólnie ogrodniczych. Ostatni raz byliśmy 2 lata temu. Większą uwagę chyba przykuwało się do maszyn, tak jakie my mamy. Natomiast teraz widzę, że to idzie bardziej w kierunku, ogólnie rzecz biorąc, roślin, dekoracji, tak, jakie mogą być w ogrodzie, w tym kierunku.
Dla nas jest na pewno bardzo istotna oferta, która tutaj jest wystawiana, to znaczy zarówno ta oferta projektowa ze strony wystaw organizowanych chociażby przez Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny.
Już drugi raz jesteśmy na targach ze studentami. W tym roku jest to dla nas szczególny rok, ponieważ po raz pierwszy studenci mieli okazję wziąć udział w konkursie organizowanym przez Targi Szczecińskie na projekt ogrodu pokazowego. Udało się wybrać pracę wyróżnioną i pracę, która zdobyła pierwszą nagrodę. Nagroda jest zupełnie specjalna. Dla studentów jest to duże wyróżnienie, ponieważ ich ogród został po prostu zrealizowany. Praca, która wygrała, została zrealizowana na terenie targów, można podziwiać gotowy ogród. Bardzo dużo daje studentom właśnie obecność na targach, uczestniczenie w takim wydarzeniu i zapoznanie się z nowymi trendami w projektowaniu, bo tutaj na konferencji mamy okazję poznać projekty i zrealizowane, i będące w trakcie realizacji.
Poprzez te targi, poprzez konfrontację, poprzez chociażby branie udziału w konferencji, które tutaj są organizowane, uczą się pewnej wrażliwości, ale też poznają trudność tego tematu, a jednocześnie różnorodność możliwości wykorzystania, znaczenia i zagospodarowania terenów zielonych w mieście.
Mamy wspaniałego gościa z Holandii. Jest to taki żywy przykład, gdzie można poznać wszystkie problemy, które wiążą się właśnie z projektowaniem krajobrazu.
I think as a landscape architect, the big quality is you are very close to a water system and with a beautiful high balcony, and you can watch eastwards, and then you see all the ships and so on. The big challenge for future is a good combination of kitchen and the water system in front.
Discover Szczecin for good. Szczecin Floating Garden.